Dzień dobry, jest środa, dwudziestego trzeciego lipca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapraszam Was na pogaduchy o jedzeniu pod tytułem Kulebiak. Wczoraj miałem małą awarię w wehikule czasu, którą słyszeliście, ale dzisiaj już wróciłem i zabieram się za opowieść. Czym jest kulebiak? Kulebiak jest to pieczony placek, tak to można nazwać. Drożdżowy, faszerowany kapustą i grzybami, lecz nie tylko. I nie tylko z ciasta drożdżowego. Pochodzi jego nazwa od słowa kulebać, co w starosłowiańszczyźnie oznacza mocno gnieść lub ugniatać. Znali go już nasi praprzodkowie Lechici i mieszkańcy starożytnej Tartarii. Jest to danie, które pochodzi z rejonów słowiańskich, wschodnich. W Polsce bardzo popularne na ścianie wschodniej Lubelszczyzna, Zamojszczyzna i reszta terenów właśnie tak zwanych kresowych, nadgranicznych. Jeśli macie rodzinę w tamtych rejonach lub byliście na weselu, mogliście się z nim spotkać na weselu na zakończenie. Podawany jest do czystego barszczu w pocięty takie plastry, ciasto drożdżowe wypełnione pysznym farszem z kapusty kiszonej i grzybów. Nie pieczarek, lecz grzybów leśnych. Potrzebne do niego są grzyby suszone, bo trzeba je ugotować, a woda z nich też się do niego przydaje. O czym opowiem wam później. A teraz usiądź, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie bajania o kulebiaku. Zapraszam. Świt. Jesienna noc się kończy. Szlachcic samotrzeć ze swoimi pachołami wyjeżdża na trakt i widzi karczmę. Po całej nocy podróży przez różne leśne chaszcze. Zobaczyli karczmę, więc do niej zbieżają. Tłuką do drzwi, karczmarz zaspany jeszcze, bo to przed świtem, otwiera i: czym mogę waszmości służyć? Jadłem i napitkiem, zbierzeniśmy. Całą noc żeśmy przez chaszcze, przez leśne knieje przechodzili. Daj jadło i napitek. Z tymi słowami wciska karczmarzowi czerwońca w dłoń. Karczmarz ugnie się w pół, szlafmycą zamiata podłogę, już się nawet ubrać nie zdążył, zaprasza do sali, prosi o chwilę cierpliwości. Wielmoża wraz z pachołami swymi zasiada wiernymi i czeka. A tymczasem karczmarz budzi żonę: wstawaj, gości mamy! Coś ty zgłupiał przed świtem, wstawaj, czerwońca dali. Kobieta się zbiera, budzi posługaczkę, no i wszyscy w dyrdy do kuchni.
Posługaczka już szybko szykuje chleb, jakąś gomułkę sera, jakieś zimne mięso. Pani domu, pani gospody leje dwa dzbany wina najlepszego, jakie mają, i zanosi razem z posługaczką na stół. A stary karczmarz się zastanawia. Co ja mam im dać na ciepło? Wraca żona, mówi, słuchaj, ciepłego dania. Chcą jeść na ciepło, chcą, bo zmarznięci, zbierzeni. Szykuj ciepłe! Skąd jak nie mam ważyć, dopiero trzeba. Ale przypomina sobie, że ma, ma, musi tylko podgrzeć. Szybko rozpala palenisko, stawia sagan z wywarem z ćwikiełków, które się kisiły razem z kapustą. Robił eksperyment, wywar z ćwikiełków z majerankiem, z czosnkiem, z marchwią, taki intensywny. Ale co do tego? Co do tego? Patrzy na żonę, mówi, co im dać do tego? No przecież to tylko będzie do picia. Kulebiaka z pieca wyciągaj, robiłam wczoraj, na dzisiaj tylko dla nas, ale jest cały. Nie do wystygnięcia został, także wyjmuj i kroimy. Jak powiedziała, tak zrobili. Wyjęli kulebiaka, pokroili w plastry. Wywar z ćwikiełków, piękny, czerwony, intensywny, pełen przypraw, pieprzu, majeranku, czosnku. Zagrzał się, taki rozgrzewający. Nalany został w duży dzban, posługaczka zaniosła, a gospodarz z gospodynią zaniósł kubki i pokrojonego pięknie okrągłego kulebiaka. Zostawili szlachcica wraz z pachołami przy stole, udali się dalej do swoich czynności. Szlachcic się posilił, pożywił. No, odpocząć by wypadało, lecz droga pędzi, goni, trzeba ruszać. Cała rzecz się dzieje na terenach wschodnich, na ścianie wschodniej, na kresach Polski. Woła karczmarza. Ugościłeś? Masz tu ci jeszcze jednego czerwońca. Jak jeszcze mi powiesz, co ja dostałem do jedzenia, cośmy co ja z moimi pachołami jadłem, to ciepłe, takie pyszne i do tego to ciasto. Co to było? Ja waszmości zrobiłem wywar z ćwikiełków, takie czerwone, kiszone, w kapuście wyjąłem, wrzuciłem do gara, dodałem przyprawy, troszkę mięsiwa. No to było dobre, a to ciasto? A to takie nasze, wschodnie, regionalne. Waści nie znasz? Skąd waści jesteś? Z Gdańska. A to waści możesz nie znać. To kulebiak albo kulebać się nazywa nasze. My to robimy często, bo to z kapustą, z grzybami, takie kwaskowe, pożywne, przaśne trochę, ale pożywne. I do tego umyśliłem właśnie, że może z tych ćwikiełków zrobię taki wywar.
Noż ty dobrze to umyślił. Jedziesz ze mną do Gdańska. Ja? A dlaczego? Bo ja mam wesele i chcę mieć to na weselu. A ty ze mną jedziesz, masz opłaconą podróż w obie strony, cały pobyt, jeszcze dostaniesz trzos, masz ci tu zadatek i położył na stole niewielki, ale brzęczący trzosik ze skóry. Karczmarz niewiele się namyślając, to ja się idę szykować. Spokojnie popasamy tutaj dwa dni, za dwa dni wyjedziemy, zadecydował szlachcic. Jego pachołowie odetchli z ulgą. Od tygodnia byli w siodle. Moi drodzy, to taka drobna moja historia, moja pogadanka a propos kulebiaka. Faktycznie jest bardzo popularny na ścianie wschodniej. Są dwa podstawowe przepisy na kulebiaka. Przepis pani generałowej Kickiej, który jest z farszem mięsno-warzywnym, i drugi to kulebiak z Perkowic. Ten jest z kapustą i grzybami. Obydwa pochodzą z Lubelszczyzny. Ciasto jest drożdżowe lub półkruche. Półkruche wymaga troszkę więcej pracy, troszkę więcej zachodu i odrobinę, niewiele, więcej umiejętności niż ciasto drożdżowe. Jest też anegdota o tym, że Francuzi tak się zachwycili naszym kulebiakiem po wizycie w Polsce, gdy go zjedli, wywieźli przepis do siebie, ale oczywiście jak to Francuzi, musieli go udziwnić i zawijają teraz kulebiaka w ciasto francuskie. Oryginalny przepis rosyjski kulebiaka zawiera kaszę gryczaną, gotowane ryby, obowiązkowo kapustę kiszoną, grzyby i gotowane jaja na twardo. I to też jest wszystko zawinięte w ciasto drożdżowe lub półkruche. Misternie zdobione w kwiatki wykonane z ciasta, w listki, w warkoczyki, pięknie ozdobiane, pieczone, podawane na weselach, na przyjęciach, a w naszym kraju na Wigilię, na ścianie wschodniej właśnie takiej naszej lubelskiej, mojej lubelskiej, bo tam stamtąd pochodzę, kulebiak jest nieodłączną częścią Wigilii do czystego barszczu. Są uszka, są paszteciki podawane, czy krokiety z kapustą i z grzybami. Bardzo często na tym stole wigilijnym jest też kulebiak, który pachnie domem, ciastem drożdżowym, grzybami, kapustą. Dobrze, kochani, teraz taka mała podpowiedź. Ciasto drożdżowe robimy, znajdziecie przepis. Ale jeśli chcecie, żeby kulebiak wam wyszedł taki naprawdę fajny, pyszny, oprócz mleka do ciasta dodajcie wystudzoną wodę z gotowanych, suszonych grzybów leśnych. Podbije bardzo mocno smak. Dodajcie kminek, dodajcie mnóstwo majeranku do kapusty. Kapusta nie może być rozgotowana. Koniecznie musi zostać zachowany balans między miękkością a chrupkością kapusty kiszonej. Nie może być też pozbawiona całego kwasu. Potrzebny jest pieprz, majeranek. Ja dodaję do ciasta też czarnuszkę lub kminek i czarnuszkę.
Nie zapomnijcie o pieprzu. Farsz musi być wyrazisty, intensywny, musi go być bardzo mocno czuć grzybami. Jest to cudowny, fantastyczny dodatek. Fantastyczna w ogóle niespodzianka, jeśli zaprosicie gości do siebie i będziecie chcieli im pokazać coś, co, czego jeszcze nie jedli. Zróbcie kulebiaka, jest naprawdę bardzo prosty do zrobienia. W miniaturce będziecie mieli mojego kulebiaka, jak ja go robię, a przepis na kulebiaka znajdziecie na moim kanale, na YouTubie. Serdecznie zapraszam i dziękuję za środowe pogaduchy o jedzeniu. Zapraszam na czwartek. Mam nadzieję, że wehikuł czasu nie odwali mi znów psikusa i w czwartkowych pogaduchach się usłyszymy. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Dzień dobry, jest